Cześć, tu Marcin
I Artur.
z GrillWeb. Witamy Was w nowym sezonie grillowym. Znajdujemy się w salonie ProWellness GrillWeb w Wojkowicach Kościelnych. Dzisiaj opowiemy Wam troszkę o naszych trzech markach grillowych, markach premium. O marce Weber, Broil King i Napoleon. Często pytacie nas, którą markę wybrać, tak? Czy Webera, czy Napoleona, czy Broil Kinga. Postaramy się dzisiaj w kilku słowach opowiedzieć Wam o poszczególnych markach i o rozwiązaniach, które są zastosowane w grillach tych marek. Artur, może jako pierwszy opowiedz troszkę o Weberze, bo masz dość długi kontakt już z tymi grillami. Czym one się wyróżniają, co mają, czego nie mają, czym się różnią od konkurencji.
Znaczy generalnie chciałem powiedzieć jedną rzecz, która jest najważniejsza. Grill nie grilluje. Grilluje grillmaster i tak naprawdę trzeba posiadać jakąś minimalną wiedzę odnośnie tego, co chcecie zrobić, żeby na grillu pracować. Natomiast wszystkie te trzy marki mają fantastyczne rozwiązania, które warto wykorzystać. I jeśli kupujecie grilla i kontaktujecie się bądź ze mną, bądź z Marcinem, bądź z drugim naszym Marcinem, sprzedawcą, no to my wam staramy się te wszystkie rozwiązania pokazać, żebyście potrafili później na tym grillu zrobić rzeczy, których do tej pory nie robiliście. Ja dzisiaj jestem w pierwszym wydaniu Made in U S A, czyli Weber, Stany Zjednoczone. Oczywiście to jest grill, który najdłużej jest w naszym portfolio, bo od samego początku współpracujemy z Weberem. Te grille mają kilka fajnych rzeczy, które warto jakby rozważać przy zakupie, tak? Po pierwsze, w tym grillu nie ma już termometra na obudowie. Jest tutaj wyświetlacz, który wszystko Wam pokazuje. Możemy tutaj podłączyć dwie sondy. Także mamy grill absolutnie smartowy. Możemy się połączyć z aplikacją Weber Connect. Więc to jest pierwsza rzecz, która w tym grillu jest i która wyróżnia go od tych innych modeli. Kole-
Artur, tu możemy się pokusić takie porównanie, nie? To jest taki, można powiedzieć, a la Thermomix w grillu, tak? Jeżeli możemy tak parafrazować.
Tak, to prawda. Jeśli używaliście kiedykolwiek Weber Connect, no to wiecie, że są tam przepisy, które Was poprowadzą. Uważam, że dla początkującego człowieka, który jest na, pracuje na grillu, jest to bardzo fajna podpowiedź. I może już nie sensu stricto stosowanie tych przepisów, ale pomysły, które tam są, są bardzo ciekawe i może, może mogą Was bardzo mocno zainspirować, nie?
Pomysły, dokładnie przepisy. Aplikacja jest w języku polskim, także też bardzo ważne.
Tak jest, to prawda.
No i teraz coś, co ma Weber, a czego nie mają inne marki, to akurat tutaj mamy Grill Spirit. Mamy tutaj tak zwany system G B S, czyli system wymiennych wkładów. Oczywiście ten G B S jest dzisiaj w większej wersji, czyli w wersji Crafted, która jest potomkiem G B S-a, ale w dużo większym, o dużo większej powierzchni. Ja mam tutaj akurat zamontowaną kratę do steków żeliwną, no ale tutaj możemy sobie w te wymienne wkłady włożyć bardzo różne rzeczy, włącznie na przykład z gofrownicą, tak? To są takie ciekawe rozwiązania. Ja bardzo często używam woka, bardzo często tak. używam kociołka, bardzo często używam kamienia do pizzy, więc ten system G B S powoduje, że grill Webera jest dużo bardziej rozbudowany i wszechstronny, tak? Kolejna rzecz, jak pokazywałem z tej strony, mamy ten system G B S, no i absolutnie ważna sprawa, mamy tutaj strefę Sear Zone, która jest dopaleniem temperaturowym, coś a la booster w waszych kuchenkach indukcyjnych, czyli tym palnikiem podkręcamy, dodajemy mu dużo, dużo większą temperaturę, szybciej się wygrzewa wtedy.
Domowych.
No i ta strefa karmelizacji, powiedzmy sobie, steków jest dużo bardziej wydajna. Kolejna rzecz, tutaj mamy akurat Spirita z bocznym palnikiem. Bardzo często o to pytacie. Ja nie wyobrażam sobie grilla, który nie ma bocznej kuchenki. Gdybym miał inwestować w sprzęt, no to jest zdecydowanie przydatne, choćby tylko dlatego, że nie trzeba potem biegać z kuchni do taras, z tarasu do kuchni, z ogrodu do kuchni i tak dalej.
A tym bardziej jak mamy grilla gdzieś dalej oddalonego od tarasu, tak?
Tak, tam możemy go wykorzystać na sto tysięcy różnych sposobów, także, także jest to bardzo, bardzo pomocne rozwiązanie. No tutaj mamy akurat butlę chowaną z boku. Dla mnie, jako dla kucharza, który bardzo często no, musi wymieniać te butle, bo jednak robię bardzo duże ilości rzeczy. Nie ma to specjalnie dużego znaczenia, czy ona jest schowana pod spodem, czy jest z boku. Mi nie robi to praktycznie żadnej różnicy. Na pewno nie wpływa to też na, na jakość grillowania. No, może ktoś powiedzieć, że wpływa na estetykę. Kwestia gustu, tak? Także marka z siedemdziesięcioletnią tradycją, bardzo fajne grille. No i ten Spirit, bardzo wdzięczny, pracowałem na nim cały sezon w akademii. Teraz pracujemy na Genesisach, no ale możecie przyjść, dotknąć, ugotować, ugrillować i zobaczyć.
Kolejną marką, tym też Ameryka Północna, no ale inny kraj, Kanada, Broil King. Tu należy nadmienić, że wszystkie modele, wszystkie produkty Broil Kinga są produkowane stricte w fabryce w Kanadzie, tak? Czyli tutaj taka zawieszka, akurat jej teraz nie mamy, ale Made in Canada jest to naprawdę Made in Canada, tak? Tutaj można powiedzieć, że mamy taki bardzo popularny i, i bardzo fajny grill, model, dokładnie Baron.
On się świeci, świeci się.
Czym nam się cechuje marka Broil King, tak? Takim głównym wyznacznikiem marki, która marka się szczyci z tych rozwiązań, są to palniki dual tube, tak? Są to podwójne palniki tubowe o bardzo dużej wydajności i trwałości, na które producent daje wydłużoną gwarancję, tak? Odlewy komory piekarnika i pokrywy wykonane z aluminium, bardzo trwałe, na które też jest wydłużona gwarancja. Tu akurat mamy wersję Barona czterysta dziewięćdziesiąt, co go cechuje? On ma palnik rożna, tak? Palnik rożna razem w zestawie, kuchenkę boczną. Artur, może otwórz tą kuchenkę, pokażę, że ona tam jest. Tutaj też taka ciekawostka, tak? Tą kuchenkę od kilku sezonów możemy wymienić na palnik wysokotemperaturowy, ceramiczny, tak zwany infraredowy. On służy do karmelizacji steków. Bardzo prosta wymiana. Cztery klipy wypinamy od dołu, przepinamy przewód gazowy, bardzo szybko to idzie i taka możliwość w tej marce jest, tak? Kolejnym wyznacznikiem, to muszę akurat wyciągnąć albo pokazać może tak, są ruszty Flavor, żeliwne. One są wykonane z żeliwa pokryte emalią porcelanową. Mamy możliwość używania ich na w sumie cztery sposoby, tak? Tutaj może pozwolimy sobie ten ruszt wyciągnąć i zademonstrujemy, tak? Część stożkowa, tak zwana diamentowa, głównie do mięs, tak? Ona nam daje fajny ślad przypaleń na mięsie. Bardzo ładnie to wygląda, często to pytacie, jak to uzyskać. Tutaj te ruszty dają tą gwarancję. Druga część rynienkowa. Tutaj jakieś potrawy, gdzie chcemy zachować sobie soki na ruszcie, żeby nam się aromatyzowały, żeby nam się lekko to wytapiało i trafiało ten aromat do mięs, tak?
Jest to, jest to taki troszeczkę, bardzo w niedużym stopniu, ale substytut płyty w zasadzie, ponieważ te soki, które zbierają się w tej rynnie, no one wracają jednak, tak czy inaczej. Poza tym możemy tutaj ten ruszt ułożyć pod kątem, co ma zdecydowanie duży wpływ na rzeczy bardzo tłuste, które grillujemy i które się wytapiają, tak? Czyli później wszystko, cały ten tłuszcz spływa nam rynienką w dół, no i to ratuje tą potrawę przed zapaleniem się, tak? Czyli, czyli jakby nie mamy takiego problemu z tym żywym ogniem, który powstaje na tłuszczu, tak?
Dokładnie. Kolejnym rozwiązaniem bardzo fajnym akurat w przypadku modeli Baron i Crown, bo one są, można powiedzieć, w miarę, w miarę bliźniacze, jest system Dumor, tak? Artur, ty znasz system Dumor, może coś o nim więcej powiesz?
System Dumor, czyli to jest, o Jezu, jakie to jest ciężkie, słuchajcie. System Dumor, czyli tak samo jak tutaj mamy system G B S, to w broilu jest system Dumor. No wymienne, wymienne elementy, z tym, że nie okrągłe jak tutaj, yy, tylko prostokątne. Tu akurat trzymam łoka żeliwnego.
Tak.
Yy, słuchajcie, to naprawdę swoje waży. Yy, warsztaty z broilem, które będę w tym roku organizował, yy, mają jedno danie, wykorzystujemy właśnie ten wok, będziemy na nim robić yy, ciekawe rzeczy. Yy, także, no ale są też inne wymienne rzeczy.
Tak, no to jeszcze możemy mieć kamień do pizzy, yy, kosze do warzyw, yy, płyty żeliwne, tak?
Yy, kociołki, kamień do pizzy, tak.
To wszystko jest modułowe. Wyciągając sobie jedną kratkę rusztu lub dwie, wkładamy kamień, płytę, wok, czy tam jakiś kosz do warzyw. Kolejnym elementem, który wyróżnia markę Broil King, są aromatyzery. Ze stali nierdzewnej. One troszkę wyglądają inaczej niż w innych markach. Nazywają się Flav R.
Tak, tak. To nie są pojedyncze szyny aromatyzujące, tylko to jakby były trzy razem złączone, tak, tak.
Wykonane z... Dokładnie. Mają za zadanie jak najszybsze odprowadzenie tłuszczu, soków z komory piekarnika, żeby nam się te soki nie przypalały, nie, nie dymiły i oddały aromat do...
A jak to będzie wyglądać w praktyce, to się przekonamy. Kiedy grille staną w Akademii? Jadą.
Jadą do nas grille akademijne, także za chwilę będą u nas. Myślę, że w kwietniu, tak.
Akademia pierwsza w kwietniu. Grillowa.
Zapraszamy w kwietniu.
Możecie przyjść, wypróbujemy razem. Ja też będę próbował.
Tutaj w przeciwieństwie do Webera szafka z dwoma drzwiczkami, oczywiście większy grill i butla nam wchodzi do środka. Artur, otwórz drugie drzwiczki, zobaczymy, jak tam to wygląda. Jakbyś mógł mi pomóc. O, dziękuję. O, zamykają nam się. Tak to wygląda, także butla do środka. E, Bardzo e, ciekawe grille e, z fajnymi rozwiązaniami, z wydłużoną gwarancją producenta, tak? Nawet na niektóre elementy do dwudziestu pięciu lat. Także to naprawdę mega, mega gwarancja. Zapraszamy, jeżeli macie chęć wypróbować grille, ewentualnie zasięgnąć porady, jesteśmy do dyspozycji.
Dokładnie tak. Przechodzimy do następnej marki.
I ostatnia marka w tym zestawieniu, w naszym portfolio, w naszej ofercie, marka Napoleon. Też oczywiście Ameryka Północna i znowu Kanada. Artur,
No, na tych grillach to ja pracowałem dużo, bardzo dużo. Zresztą jak mieliście okazję w zeszłym roku być na naszych akademiach, czy to z Weberem, czy to, czy to z Napoleonem, to znacie te grille doskonale. Akurat ten model stoi w mojej akademii, więc na nim mieliście okazję pracować. Stoi teraz w ogrodzie, jest do dyspozycji cały czas. No, sprzęt przetestowany na wiele sposobów, bardzo dobra jakość. No i co? Tutaj jakby głównym, głównym wyróżnikiem tego grilla, poza rzeczami takimi detalicznymi, detalami, czyli powiedzmy sobie ruszt wave, który jest taką płynącą falą.
otwórzmy.
Yy, Tak.
Zaprezentujemy go.
Opatentowany przez Napoleona oczywiście. Yy, to są detale, natomiast grill bardzo wydajny, grill, który ma bardzo dobrze się wygrzewa. Yy, też ma yy, oświetlane palniki. No i co? Yy, główny, główny wyróżnik jego w, pośród tych trzech to jest ten palnik yy, infraredowy.
Sizzle Zone, tak zwany patent.
Tak, strefa Sizzle Zone. To jest też patent Napoleona, prawda? Ta strefa.
Tak, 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 tak.
No więc yy, jak ktoś lubi steki, yy, no to ta strefa jest bardzo, bardzo fajna. Ja na niej robię mnóstwo rzeczy. Zresztą są zdjęcia, yy, czy to na, na moich social mediach, czy na mediach Akademii Grillweb. Robiliśmy całą sesję dań związanych właśnie z Sizzle Zone, związanych z akcesoriami. Ja tam robię bardzo dużo rzeczy, które potrzebuję skarmelizować, czyli jakieś zupy kremy, ciągne warzywa. To nie jest tylko strefa do steków. Ta strefa też służy do normalnego gotowania. Oczywiście nie możemy tutaj wykorzystać garnków po babci jakichś emaliowanych, bo ta emalia <laughs> sobie spłynie z tego garka. Natomiast ten ruszt jest podnoszony, można go podnieść.
Tak, dokładnie.
No i wtedy wykorzystujemy, wykorzystujemy ten palnik oczywiście w odpowiedniej mocy, czyli zmniejszamy tam moc. Wykorzystujemy go po prostu do gotowania, czyli jest dokładnie tym samym co boczne kuchenki w pozostałych dwóch grillach. Świetne rozwiązanie, no daje to mega różnicę. Tutaj też mamy szyny ze stali nierdzewnej, tak samo butla chowana do środka, do obudowy, więc estetyka jakby na bardzo wysokim poziomie. Co jeszcze? Te wszystkie rozwiązania tutaj, te szyny, o, szyny aromatyzujące są troszeczkę pod kątem i są w dwóch płaszczyznach, co powoduje jakby lepsze rozchodzenie się ciepła.
Taki wyzna... Lepszą dystrybucję w grillu.
Tak, no i oczywiście tutaj akurat mamy model, który ma, on ma teraz w zestawie już ten rożen, czyli mamy model, który ma rożen i oczywiście bardzo ważna rzecz, dopalenie rożna, czyli ten tylny palnik.
Tak, to jest, tak, to jest versus
Jak będziecie chcieli zrobić pizzę i potrzebowali bardzo wysokiej temperatury, też warto ten palnik użyć, wtedy ta temperatura bardzo szybko tutaj w komorze rośnie. Warto tylko pamiętać, żeby zdjąć górny ruszt.
półeczkę, górny róż.
No po prostu jest go szkoda, tak? To jednak jest bardzo wysoka temperatura.
Yy, pytacie nas często, jak wybierając grilla, czy kierujecie, co z gwarancją, co z jakością grilli, tak? Która marka lepsza, lepsza jakość, lepsza gwarancja.
Można powiedzieć, że wszystkie trzy marki mają porównywalne parametry techniczne, troszkę inna konwencja budowy grilli, inne rozwiązania, ale jakby samo clue grilla jest takie same i te gwarancje są bardzo podobne, tak? Jakościowo też to wszystko będzie bardzo podobnie. To, jak długo grill Wam będzie służył, zależy głównie też od Was, jak o niego zadbacie, tak? Czyli regularna konserwacja, czyszczenie rusztu, wypalanie, sprzątanie komory piekarnika, to są bardzo istotne rzeczy, bo jeżeli o tym będziecie pamiętać, to grill odwdzięczy Wam się bardzo długim okresem eksploatacji i użytkowania.
No i pamiętajcie, że to wszystko są rzeczy, które same nie gotują.
Tyle.
Trzeba się po prostu nauczyć.
Tyle od nas na dzisiaj. Zapraszamy po więcej.
Cześć.